Tylko raz w roku. Black Weekend. Minus 25%. Już niedługo. Dostępne tylko na grandgame.com.
Dzień dobry, ja nazywam się Filip Błachut, to jest portal inthecage.pl, a moim i Państwa gościem jest dzisiaj Konrad Dyrschka. Witam Cię serdecznie.
Witam, siema.
Nowy nabytek organizacji Oktagon MMA, więc na wstępie chciałbym Cię zapytać, czy organizacja Oktagon MMA interesowała się Tobą już od dłuższego czasu, czy może dopiero wtedy, kiedy weszli na rynek niemiecki, to po prostu zerknęli, że jest zawodnik, który ma teraz 3 zwycięstwa z rzędu i warto byłoby go zakontraktować?
No już dużo widziałem, słyszałem o Oktagon. Teraz zawsze był, no i teraz właśnie w Niemczech dużo robili, nie, dużo organizacji, no nie dużo, tylko jedną dużą organizację robili, ale chcą więcej robić. No i jakoś tam, no, kontakt był i no i się udało teraz zawalczyć.
Dwie, bo we Frankfurcie byli dwa razy. A powiedz mi, czy ty byłeś na którymś z tych...
O właśnie, dwie, no właśnie.
Byłeś na którejś z tych gal we Frankfurcie, jak Oktagon organizował?
No nie byłem tam, ale oglądałem.
Okej, a ty masz też ocenę tego, jak byłeś w KSW, walczyłeś też dla EMC. Czy uważasz, że Oktagon na tle KSW i EMC to jest taka duża organizacja, która będzie w stanie na rynku europejskim przede wszystkim z KSW konkurować?
No myślę, że tak, no dużo teraz robią i teraz w Niemczech, no dwie właśnie były organizacje, no i dużo ludzi ciągną, no. Myślę, że tak, że jest, no.
To chyba też Oktagon wykorzystał dobry moment, no bo poza EMC czy takimi lokalnymi galami w Niemczech takiej dużej organizacji nie było. Było takie bezkrólewie, które Oktagon teraz sobie przejął i już mieliśmy dwie gale we Frankfurcie, teraz kolejną w Monachium. Czy ludzie, jak ty uważasz, ludzie są zainteresowani tym, co Czesi przynieśli do was?
No myślę, że tutaj no dobrze ciągnie nas tutaj, no mówię, jak to powiedzieć najlepiej, no bo w Niemczech taki jest, taki duży support nie jest, nie, ale oni robią no dobrą reklamę, dobrze ciągną właśnie nas. No i teraz myślę, że będzie, że no więcej nas ten, trudno, nie wiem jak to powiedzieć, no ale
Ale są popularni, są popularni. Zakontraktowali też, tak jak ciebie, to zakontraktowali również innych zawodników, którzy są znani w Niemczech, jak bracia Zawada, jak Stefan Putz, także robią to z głową.
Pewnie, pewnie, bo oni wiedzą, że my ciągniemy ludzie i mamy duży ten support, no i oni to dobrze robią, pewnie, no.
Twoim rywalem już za 2 tygodnie będzie Jan Siroky. Jak ty go oceniasz? Czy oglądałeś jego wcześniejsze pojedynki? Bo mi się wydaje, że to jest, zresztą on chyba wywodzi się z boksu, jest sprawnym uderzaczem, ale miał gorszy okres w swojej karierze i teraz zaczął troszkę kalkulować w tych pojedynkach i nawet widzieliśmy, że w ostatniej walce potrafi również pracować z krucyfiksów w parterze i tam wykorzystywać ground and pound.
No, dobry chłopak, no teraz ostatnie walki wygrał w Oktagon, dobrze idzie do przodu, dobrze się bije, no, będzie dobra walka, się cieszę, no.
Pavol Neruda, czyli jeden z współwłaścicieli organizacji Oktagon MMA, napisał na Twitterze po twoim zakontraktowaniu, że będziesz najtrudniejszym rywalem dla Jana Sirokiego w jego dotychczasowej karierze. Czy ty też do tego tak podchodzisz?
No ja myślę, że tak, no pewnie, no przecież ja jestem, wszędzie trudno ze mną walczyć, nie? Ja jestem z zapasy, nie? Tak zacząłem i teraz dużo boks robię, stójkę, no będzie trudno, ja myślę, dla niego. Ale zobaczymy, będzie fajna walka, się cieszę, naprawdę.
A powiedz mi, czy po ewentualnej wygranej z Janem Sirokim jesteś zainteresowany, żeby wystąpić na gali Oktagon 39, która odbędzie się w Monachium? Rozmawiałeś już może o tym z organizacją?
No właśnie nie myślę o tym, ale jak po gali to można pogadać. Pierw chcę tą walkę zrobić i później dalej pogadamy.
A to dla ciebie jest jakaś różnica, że przyjeżdżasz do Ostrawy, do miejsca, z którego jest Jan Siroky, no bo to jest zawodnik, który trenuje w Ostrawie. Czy to, że będzie miał doping kibiców, jakoś na ciebie wpływa, czy w ogóle to ciebie nie rusza?
Nie, no dla niego to jest dobrze właśnie, nie? Bo ja zawsze, bo ja to znam, że tutaj w Niemczech walczę i moje chłopaki są i kibicują, ale no dla niego jest okej, ale zobaczymy, będzie fajnie, no będzie dla niego lepszy support, ale mi to nie obchodzi, no. Bo przecież razem będziemy w klatce i będziemy się bić, nie? To później już wszystko zapomniałem, no.
Jan Siroky jest sklasyfikowany na 5. miejscu w kategorii lekkiej. Czy po ewentualnej wygranej z nim pewnie znajdziesz się też gdzieś w okolicy top 5 tego rankingu i przed tobą wówczas będą takie nazwiska jak Ryszawy, Paradeiser, Legierski. Czy któryś z tych zawodników interesowałby cię jakoś bardzo?
Teraz nie, tylko teraz ta jedna walka i później zobaczymy, co będzie dalej. Teraz w ogóle mnie nie obchodzi.
Okej. A powiedz, chciałbym jeszcze wrócić trochę, żebyśmy się cofnęli w czasie do twojego występu w organizacji KSW. Była jedna walka z Łukaszem Rajewskim i od tamtej pory nie zobaczyliśmy cię już w organizacji KSW. Powiedz, czy były jakieś propozycje ze strony polskiej organizacji, żebyś jeszcze zawalczył, a jeśli tak, to czemu cię nie zobaczyliśmy w okrągłej klatce?
No, ta jedna walka była, to był short notice, to tylko 2 tygodnie miałem czasu i to pierwszy raz walczyłem w wadze lekkiej. I no i potem była no, tą koroną, tak trudno wszystko było. I w MC była też walka i właśnie tam parę zrobiłem, miałem nawet o pas walczyć, ale się nie udało. I zawsze jak, no nie, jakoś się nie udało w KSW jeszcze jedną walkę zrobić.
Ale rozumiem, że kontraktu z KSW już nie masz.
No nie, no jest, tylko że mogę, jak w Polsce nie walczę, no właśnie, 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 właśnie.
Za granicą możesz walczyć, tak? Aha, czyli ty nie wykluczasz jeszcze tego, że możesz do KSW wrócić.
No może się coś tam jeszcze <laughs> stanie, zobaczymy.
Dobrze, ty mieszkasz na co dzień w Lipsku, ale trenujesz w UFD Gym, przyjeżdżasz też trenować, zresztą reprezentujesz UFD Management.
Tak,
Masz tam dobrą ekipę do sparowania, Dawid Zawada, Roberto Soldic, Gleison Tibau między innymi.
tak.
Z kim najczęściej sparujesz pod Jana Sirokiego?
Dużo ludzi, no.
Kto najbardziej pomaga ci w przygotowaniach?
A tam dużo, naprawdę bardzo, bardzo dużo chłopaków. To tyle, no, Zawada też, właśnie z nim dużo robię, nie? A tam, trudno powiedzieć, naprawdę bardzo dużo ludzi, nie? Tam,
Okej, wracając jeszcze o wątek polski, chciałbym zahaczyć, czy często bywasz w Jeleniej Górze, no bo to jest miasto, z którym jesteś związany w Polsce i jeżeli odwiedzasz, to czy są jakieś kluby, w których trenujesz gdzieś może w okolicach Jeleniej Góry?
no właśnie tam tylko jeżdżę do matki, bo matka tam jest, ale tam do klubów nie. Tam dużo do Łodzi jeżdżę, jak do Polski jeżdżę, nie? Tam jestem tam u Marcina Bandel, tam na, no i tam właśnie tam jeżdżę na partner, dobry partner mają.
W Zenicie.
A tak to dużo w UFD Gym jestem, tak jak no, mówiłeś już, no.
Dobrze, a powiedz mi na koniec, tak żebyśmy mogli zachęcić polskich fanów do tego, aby wykupili pay-per-view na galę Oktagon 37. Może masz coś, czym chciałbyś zachęcić polskich kibiców, żeby oglądali twój pojedynek, który już właśnie 4 grudnia odbędzie się w Ostrawie.
No, kto chce zobaczyć fajną walkę, <laughs> musi kupić pay-per-view. No ja, bo dużo ludzi myślą, że dla Niemiec walczę. No więcej dla Niemców na pewno, to można tak powiedzieć, ale jestem pół-pół, nie? Jestem pół Niemcem, pół Polakiem i no, serce dla obydwoje, nie?
No ty nawet przed KSW mówiłeś, że traktujesz Polskę jako swój drugi dom.
Dwóch. Tak, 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 tak jest właśnie. Tutaj się urodziłem, nie? Całe życie byłem w Niemczech, nie? Dużo jeżdżę do Polski, nie? Właśnie, ale tak to wiesz, sercem jestem trochę Polakiem, można tak powiedzieć, nie?
A powiedz, no bo ty całkiem nieźle mówisz po polsku, a mieszkasz w Niemczech. Gdzie ty trenujesz ten język polski? Z kim może na co dzień rozmawiasz?
<laughs>
W ogóle?
Teraz my.
No teraz my, ale tak to widać, przychodzi ci dosyć naturalnie, bo ja pamiętam twoje wywiady przed KSW, po EMC, jak też nasza redakcja tam była i wtedy chyba pierwszego wywiadu udzielałeś właśnie po polsku, to całkiem sprawnie ci to idzie.
Tak, właśnie. No tak, no nawet z matką po niemiecku dużo gadam, muszę powiedzieć, bo naprawdę prawie w ogóle nie gadam po polsku, tylko jak może tam w UFD Gym jestem, bo tam dużo jest z Polski, też dobra ekipa, to z nimi pogadam po polsku, a tak to w ogóle, no. No jakoś się, no, zostało coś jeszcze.
A to dobrze, to tylko chwalić. Widać, że faktycznie jesteś pół na pół, bo skoro nie trenujesz, a mimo wszystko potrafisz, to coś w tym jest, co powiedziałeś. No, ja życzę ci, żebyś udanie zadebiutował na gali Oktagon 37. Ja będę miał przyjemność komentować tą galę tutaj dla polskich kibiców.
Dziękuję bardzo.
Tam również na karcie walkę Robert Bryczek, także ze swojej strony też zachęcam. No i co, mam nadzieję, że złapiemy się po gali i wtedy porozmawiamy co dalej, może też pod kątem kolejnego występu w organizacji KSW i dziękuję ci dzisiaj za poświęcony czas.
Dziękuję bardzo.
Do usłyszenia, cześć, trzymaj się.
Cześć.